Chwilę temu dziura w ziemi, a teraz nowy, nowy skalniak. Już tutaj roślinki dotarły. Pierwsze tutaj rojniki. Opuncja bezkolcowa. Mała agawa havardiana. Tutaj także opuncja bezkolcowa. Jedna z też z opuncji, już zapomniałem jak się nazywa, opuncja. To jest chyba też humifusa, tylko o kwiatach różowych. Opuntia fragilis. I tutaj także na razie takie tylko rojniki, ale myślę, że jeszcze tutaj być może jakiegoś Echinocereusa lub Escobarię sobie jeszcze tutaj może sprawię do tego kawałeczka takiego niedużego kaktusika, który się nie będzie bardzo rozrastał. Tutaj dalej już tutaj stare, stare wyjadacze rosną. Opuntia humifusa, cylindropuntia imbricata, 3 sztuki. Też już się, no już nabrały siły, takiej mocy trochę. Tutaj musiałem trochę tą opuncję przyciąć z tej strony. Tutaj sobie zrobiłem parę odrostów. Odrostów, szczepek. Tak sobie niech tutaj posiedzą jeszcze tak z tydzień, żeby tutaj końcówki zaschły. Opuncje to pewnie by się może przyjęły, ale cylindropuncja tak widzę, że potrzebuje tak więcej czasu. Porządnie powinna tutaj przeschnąć te końcówki, żeby nie zgniła. I też tutaj będą kolejne kaktusiki do wsadzenia. Także tutaj przycięte, żeby nie zarastało jedne drugim, bo potem bardzo ciężko jest takie roślinki oplewić. Naprawdę można się nieźle pokłuć. Tutaj tak samo druga opuncja, też już ładnie tutaj usiana kolcami. Bardzo ładnie to wygląda. Tutaj także jeszcze jedna cylindropuncja, tu już takie większe rojniki i obok także opuncja bezkolcowa. I tutaj jeszcze także cylindropuncje z zeszłego roku, także tu ukorzenione. Są to wszystko egzemplarze z tych trzech tutaj widocznych. Tutaj także mój pomocnik przewozi tutaj misia. Tak, tu przewozi misia. I tu jeszcze zostały takie resztki z tych opuncji Microdicys, ale widzę, że ta część podstawy jest naprawdę gruba i twarda. Wydaje mi się, że może odbiją z ziemi. No, czas pokaże.
Także tak wygląda skalniak po powiększeniu. Tak gdzieś koło czerwca, lipca już nabierze tutaj większej mocy, jak zaczną tutaj kaktusy rosnąć. A z nowo wykiełkowanych roślin, może w drugiej części. A w domu z powrotem robi się coraz bardziej palmowo. Tu już od pewnego czasu już mi tutaj ładnie wzeszły kolejne tegoroczne palmy. Tu na pierwszym planie są 2, 4, 6 siewek palmy Butia odorata wysianej, jeśli tu dobrze się tutaj zobaczę, tak, wysianej 6 stycznia, wzeszła 13 marca. To jakiś czas temu, ale teraz właśnie robię o nich filmik i tutaj ładnie się prezentują. No na razie wyglądają jak takie źdźbełka trawki, ale na pewno dość zdrowo. I tutaj następne palmy, jakie w tym roku wysiałem, to Trachycarpus, dokładnie jest to Trachycarpus nova. Jest to jeden z gatunków Trachycarpusów, który się charakteryzuje takim wąskim pniem i dużo szybszym wzrostem. I bo on był wysiany, no to właśnie nie pamiętałem właśnie, kiedy sobie go wysiałem, gdzieś tak pomiędzy grudniem a styczniem tego roku, więc już no ponad 4 miesiące temu. I tutaj także ładnie sobie już powschodził. No ciekawy jestem, czy będzie faktycznie rósł tak szybko, jak to tu mówią w opisach, jeśli chodzi o tego Trachycarpusa. Ciekawy jestem, ile będzie przyrastał rocznie. A na jeszcze jednym parapecie, tutaj na parapecie południowym, takim bardziej skąpanym w słońcu, już tutaj widać, że pojawiły się, oczywiście już od dłuższego czasu, tutaj cała kupa dalii. Są to dalie imperialis. Jedne z największych dalii, jakie tylko mogą być. Do 5, mogą być do 6 metrów. Wątpię, żeby jednak takie wielkie urosły w naszych warunkach, bo potrzebują bardzo długiego, długiego lata i na pewno stabilnie ciepłego, a nie to, co się na przykład dzieje już teraz. Już teraz dla takiej rośliny już jest spore opóźnienie. Ale ładnie sobie tutaj porosły. Było tu wysiane 15 nasion, w sumie tak pisało na opakowaniu, a wyszło 16, czyli wyszło nawet więcej niż było. Tutaj sobie dalej także rośnie mały bananowiec Musa Super Dwarf Cavendish, też się już ładnie powybudzał. A z takich kiełkujących tutaj też widzę, że Juka rostrata. 25 sztuk i już tutaj dwie sztuki się pojawiły. Jedna i tutaj taka druga. Pomalutku wychodzi. Pomału się już tutaj juki także wychodzą. Juk rostrat nigdy dość. Fajne, fajne są te juki, więc wysiałem sobie też taką sporą ilość. Tutaj też po jakimś czasie od obcięcia liści, bo były mocno żółknięte, chorowało na coś. Prawdopodobnie było to wynik ziemi też, która już była mocno już taka zniszczona, taka już przewiana i także jakaś choroba grzybowa. Ale poobdzierało się to wszystko i takim samym sposobem, jakim zastosowałem przy innych moich sagowcach, które także miały takie problemy. Po obcięciu już tutaj wychodzi ładny nowy listek. Jest to Zamia furfuracea. Tutaj jeszcze jedna roślinka, ale o niej jak się coś pojawi, to będę mówił. A tutaj jeszcze w warunkach cieplarnianych wygrzewają się kolejne sagowce, które w tym roku wysiałem. Tutaj na pierwszym planie widoczny są dwa nasiona sagowca Dioon spinulosum. Jest to jeden z największych sagowców i też taki w miarę dobrze dostępny i nie jakiś strasznie drogi i wymagający. I tutaj już z dwóch nasion już tutaj jedno zaczęło wytwarzać. Zaczęło już tutaj ładnie wytwarzać kiełek, już zapuszcza. Już nie będę podnosił, ale też 2 dni temu widziałem, że także już tutaj zaczynało pękać, więc prawdopodobnie będą dwa nasiona z dwóch ładnie wykiełkowane. Także tutaj ładnie to idzie. Tutaj na drugim planie jest także kiełkujący cykas siamensis. Jest to też taki ciekawy cykas, trochę podobny z wyglądu może, przynajmniej pnia, do takiej noliny. Ma także zgrubiały u podstawy pień, no i takie pierzaste, typowo sagowcowo-palmowe liście. A o reszcie, jeśli coś się pojawi, to także tu wspomnę. Także tak to na razie wygląda. Jak na razie pozdrawiam.